Cześć, tu Magda i Mateusz. Dzisiaj nauczymy Was, jak robić ukłon po choreografii weselnej. Pokażemy Wam trzy opcje. Pierwsza z nich. Podstawowa wersja. Wchodzimy na zewnętrzną nogę i robimy delikatny ukłon. Jeszcze raz, partnerka wchodzi na prawą nogę, może podnieść lekko sukienkę. Ciężar ciała jest na prawej nodze i robię ukłon raz i dołączam nogę. Jeszcze raz i raz, dwa, trzy. A partner?
Partner z kolei może zatańczyć jak partnerka. Odchodzimy na lewą nogę, czyli na zewnętrzną. Mogę wskazać ręką na partnerkę i zrobić delikatny ukłon.
I
Albo odchodzę, wskazuję ręką i dostawiam nogę do nogi.
jeszcze raz i raz, dwa, trzy i jeszcze raz i raz, dwa, trzy. Druga opcja.
W trakcie tańca użytkowego, poruszając się z nogi na nogę, możemy zawinąć partnerkę. Lewą rękę podnosimy do góry i z tej pozycji puszczamy lewą rękę, a prawą odprowadzamy partnerkę w prawą stronę. Reszta ukłonu pozostaje bez zmian, wskazując na partnerkę, możemy również dołączyć nogę do nogi.
Spróbujmy jeszcze raz. I w tempie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz. Tu jeszcze ze spojrzeniem i raz, dwa, trzy, cztery. Patrzymy na siebie i dopiero jest rozwinięcie i tu stop.
Również zrobić trzecią wersję ukłonu w postaci zamiany miejsc partnera i partnerki. Robimy na początku pierwszy zwykły ukłon. Lewą rękę podajemy partnerce, tak żeby partnerka mogła zrobić obrót, a my idziemy w miejsce partnerki. Jeden obrót, możemy również wskazać na partnerkę, odchodzimy do boku i się ukłaniamy.
Jeszcze raz w tempie i raz, dwa i jeden obrót, drugi obrót, raz, dwa, trzy. Jeszcze raz pokażemy trzy wersje. Pierwsza z nich, prosty ukłon. Wchodzimy na nogę zewnętrzną, robimy ukłon, dostawiamy nogę. Druga opcja.
Z tańca użytkowego, z nogi na nogę, zawijamy partnerkę, spoglądamy na siebie, odprowadzamy partnerkę w prawą stronę i ukłon oraz trzecia zamiana miejsc partnera i partnerka i.